Była piąta czy szósta rano, kiedy Davy wpadł i powiedział, że musimy jechać. Zapytałam dokąd, zapomniałam już o tym. Powiedział, że muszę odebrać paczkę. Nie byłam w dobrym stanie. Wrzuciłam dwie pary bikini i spodenki. Do wielkiej walizki zapakowałam jakieś cztery rzeczy. Z jego ust brzmiało to pięknie. Powiedział, że na miejscu ktoś się mną zajmie. Dadzą mi pieniądze, wrócę i będę świetnie się bawić. Cieszyłam się. Miałabym wystarczająco dużo pieniędzy, żeby zostać na Ibizie. E Proste zadanie i pełno pieniędzy. Łatwizna.